Cześć, ponownie Was witam. Chciałbym Wam jeszcze w dniu dzisiejszym pokazać modlitewnik z wersji Professional. Producentem jest oczywiście firma Marbo, siedziba w Starachowicach. A więc jeżeli chodzi o odkładanie sztangi, odbywa się to na trzech poziomach. Pierwszy, drugi, trzeci. Ja osobiście odkładam na poziomie środkowym, czyli na poziomie drugim od góry. Jeżeli chodzi o wykonanie, wykonanie jest, można powiedzieć, tutaj wzorowe. Nie, ten modlitewnik, który otrzymałem, posiada elegan-, eleganckie wykończenie, eleganckie pomalowanie, elegancka tapicerka. Cóż, no nie, nie mogę tutaj się do niczego doczepić. Jeżeli chodzi o siodełko, siodełko jest oczywiście regulowane, jest na pokrętło dociskowe. Cóż, wykonanie, wykonanie bardzo staranne, firma się do tego przyłożyła, polecam wszystkim. Teraz może zaprezentuję, jak to wygląda w praktyce, ja się na tym ćwiczę, więc sobie usiądę, pokażę tutaj na sztandze, jak to się po prostu wyciska. Jeżeli chodzi o podparcie pod klatę, podparcie pod klatę jest tutaj również jest bardzo dobrze wykonane, nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o oparcie na ręce, jest tutaj, posiada on długość czterdzieści centymetrów w wersji semi-pro. Te podparcie jest trzydziestocentymetrowe. Ja osobiście wolę dłuższe, czyli czterdziestocentymetrowe. Oczywiście używam do tego modlitewnika sztangi olimpijskiej, krótkiej, również zakupionej w firmie Marbo. Tak ona wygląda po ośmiu miesiącach użytkowania. ośmiu, siedmiu miesiącach w sumie użytkowania. Tak wygląda ta sztanga. Czy ją polecam? Polecam. Cóż, no nie, jeżeli chodzi o samą sztangę, jest ona wykonana metodą ocynkowaną, tak zwaną zanurzeniową, czyli wygląda tak, jak wygląda po tych, po tych ośmiu miesiącach użytkowania. Ale bardzo dobrze się sprawuje, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Tutaj elementy oczywiście mało szlifowane, te elegancko się świecą, tutaj się nic nie pozdzierało, nie jest żadną farbą tutaj malowane, jest elegancko wyszlifowane i naprawdę polecam tą oto sztangę. A więc może pokażę chociaż tutaj jedno z ćwiczeń. Bierzemy sobie sztangę tutaj i sobie po prostu ciśniemy ją. Nie ma najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o podparcie pod klatę, elegancko to wszystko chodzi. I cóż, mogę z czystym sumieniem polecić ten oto modlitewnik, który na pewno w wielu siłowniach się przyda i spełni oczekiwania najbardziej wymagających użytkowników. Dzięki, cześć!